Szanowni Państwo, wczoraj odbyła się konwencja Prawa i Sprawiedliwości w Warszawie. Odbyła się prezentacja liderów poszczególnych list w całej Polsce. My zarejestrowaliśmy nasze listy w piątek. Mamy bardzo silną drużynę, która z naszego okręgu, okręgu numer 4, jest zdeterminowana i mam nadzieję uzyska znakomity wynik w najbliższych wyborach. Jestem przekonany, że ta wspaniała drużyna zdobędzie znakomity wynik i to przełoży się później na realne, dobre, efektywne działania dla naszego regionu i dla całej Polski.
Mnie przypadł w zaszczycie dzisiaj, by rekomendować Państwu i poinformować o tym, że liderem naszej listy, listy Prawa i Sprawiedliwości na ziemi bydgoskiej jest pan poseł Tomasz Latos. I nie będę dzisiaj mówił, że pan poseł Tomasz Latos to niezwykle szlachetny człowiek, że to lekarz, bo to wszystko Państwo wiedzą, ale chcę powiedzieć o pewnej rzeczy, która w mojej ocenie symbolizuje i jest taką dobrą przesłanką dla nas wszystkich, dla całej drużyny Prawa i Sprawiedliwości. W 2005 roku Prawo i Sprawiedliwość wygrywa wybory. Kto wtedy pierwszy raz kandyduje do Sejmu? Wtedy pierwszy raz do Sejmu kandyduje pan poseł Tomasz Latos. Dzisiaj, w 2015 roku, pan poseł Tomasz Latos jest liderem Prawa i Sprawiedliwości ziemi bydgoskiej. Głęboko wierzę, że poprowadzi nie tylko drużynę Prawa i Sprawiedliwości w naszym okręgu do zwycięstwa, ale że po prostu wygramy jako Prawo i Sprawiedliwość te wybory. A Tomkowi w imieniu swoim, w imieniu wszystkich tutaj życzę ministerialnych szlifów. Tomku, prowadź nas do zwycięstwa. Wszystkiego dobrego.